W stepie szerokim, którego okiem nawet sokolim nie zmierzysz. Wstań, unieś głowę, wsłuchaj się w słowa pieśni o małym rycerzu. Choć mały ciałem, rębacz wspaniały, wyrósł nad pierwsze szermierze i wieki całe będą śpiewały pieśni o małym rycerzu. Ty, któryś w boju, i ty, coś w znoju, i ty, co liczysz i mierzysz, wstań, unieś głowę, wsłuchaj się w słowa pieśni o małym rycerzu. W stepie szerokim, którego okiem nawet sokolim nie zmierzysz. Wstań, unieś głowę, wsłuchaj się w słowa pieśni o małym rycerzu. Choć mały ciałem, rębacz wspaniały, wyrósł nad pierwsze szermierze i wieki całe będą śpiewały pieśni I o małym rycerzu.
Paulinko, kocham cię bardzo. Czy zechcesz przyjąć oto ten pierścionek jako symbol mojej miłości? I czy zgodzisz się zostać moją żoną?
Tak, Rafałku.
Proszę.
O Boże! Rafał. Rafał.
Kocham cię.
Też cię kocham. Nie.
Nie, nie, tak.
Oszuście, tak. Oszust.
To ty zrobiłaś pierwszy gest. To ty wiedziałaś, czego chcę. To ty, jak nigdy nikt. To ty, to ty, tak mało miałaś lat. To ty stworzyłaś nowy ład. To ty, jak nigdy nikt. To ty. Za tobą pójdę nawet w ogień, w wodę, Jeśli chcesz, czy wiesz, czy wiesz? Dla ciebie wszystko zrobić mogę, w perły zmienić deszcz. Czy wiesz, czy wiesz? To ty mówiłaś czasem stop. To ty przegnałaś całe zło. To ty, jak nigdy nikt.
Czy pani się spodziewała, czy nie?
Nie spodziewałam się.
Nie.
Nie. Jest.
A to jakie zachody Rafał robił?
<laughs> Jakie zachody? O, jakie zachody. Nie no, nie spodziewałam się tego, to miało być inaczej.
<laughs> Inaczej?
Inaczej w sensie, że to nie miało.
Nie, nie, Rafał to lubi szokować.
Tak, zaszokował mnie strasznie.
No to dobrze. Było tak, jak się spodziewałeś?
Tak jak się spodziewałem.
No dobrze. Scenariusz dobry napisałeś, tak?
Oryginalny.
Za tobą pójdę nawet w ogień, w wodę, jeśli chcesz. Czy wiesz, czy wiesz? Dla ciebie wszystko zrobić mogę, w perły zmienić deszcz. Czy wiesz, czy wiesz? To ty masz w sercu bukiet róż. To ty zostaniesz ze mną już. To ty, jak nigdy nikt. To ty. Za tobą pójdę nawet w ogień, w wodę, jeśli chcesz. Czy wiesz, czy wiesz? Dla ciebie wszystko zrobić mogę, w perły zmienić deszcz. Czy wiesz, czy wiesz? Za tobą pójdę nawet w ogień, w wodę, jeśli chcesz. Czy wiesz, czy wiesz?
Dla ciebie wszystko zrobić mogę, w perły zmienić deszcz. Czy wiesz? Czy wiesz? Za tobą pójdę nawet w ogień, w wodę, jeśli chcesz. Czy wiesz? Czy wiesz? Dla ciebie wszystko zrobić mogę.